Nasza szkoła jest cudowna.
Udało nam się odbić od dna.
Mamy o wiele więcej dzieci chętnych, które chcą do nas się zapisać.
Dzieci jak najbardziej integrują się, widzą swoje postępy.
Mamy coraz większą ilość uczniów z niepełnosprawnościami, a nie mamy takich warunków lokalowych, jakie chcielibyśmy zapewnić dzieciom.
Planem jest wybudowanie pawilonu sensorycznego.
Planujemy czwartego czerwca zorganizować dobroczynny festyn tolerancji i integracji.
Szkoła podstawowa w Janowszczyźnie jest to szkoła ogólnie dostępna, w której w skład wchodzą oddziały integracyjne. Mamy cztery oddziały przedszkolne oraz osiem oddziałów szkolnych. W naszej szkole uczy się ponad dwieście uczniów. Zatrudniamy ponad pięćdziesięciu pracowników, w tym trzydziestu pięciu nauczycieli. Jesteśmy na etapie tworzenia placówki, no mi się wydaje, unikatowej z tego względu, że spełniamy wszelkie potrzeby dotyczące ucznia, dotyczące kształcenia uczniów, no, w tym niepełnosprawnych. Zapewniamy bardzo dużo zajęć dodatkowych, w tym zajęcia specjalistyczne, rozwijające, no i takie, które sprawiają największą przyjemność dzieciom.
Proponujemy szeroki wachlarz zajęć. Są to nie tylko zajęcia specjalistyczne, podyktowane, skierowane do uczniów z niepełnosprawnościami, ale jest to też szereg zajęć takich rozwijających zainteresowania. Są to zajęcia sportowe, na przykład lekkoatletyka, szkółka piłkarska, koszykówka, ale również są to zajęcia muzyczne, nauka gry na instrumentach, nauka śpiewu.
Plac zabaw i takie różne zajęcia, na przykład hortiterapia. Sadzimy kwiatki, odkrywamy przyrodę, dbamy o rośliny. Sialiśmy warzywa i różne nasiona.
Mamy bardzo wyspecjalizowaną kadrę specjalistów, pięciu logopedów, czterech psychologów, terapeutów integracji sensorycznej oraz terapeutów pedagogicznych. Rozwijamy dzieci, pomagamy w kształceniu. Tak naprawdę rehabilitujemy od początku, działamy holistycznie, czyli całościowo na każde dziecko. Ja jestem osobą z niepełnosprawnością i wiem, jak ważna jest rehabilitacja od początku, od dzieciństwa. I widzę też na swoich uczniach, że to naprawdę działa, że widzę efekty, gdy dziecko przychodzi do szkoły i nie mówi nic, a potem mówi całymi zdaniami. To jest bardzo budujące i niezwykle mnie inspiruje do działania.
Integrujemy dzieci niepełnosprawne po to, żeby mogły się odnaleźć w środowisku naturalnym, lokalnym, a także żeby umiały zaistnieć w przyszłym życiu, w życiu dorosłym.
Dzieci jak najbardziej integrują się, widzą swoje postępy, dostrzegają słabości, dostrzegają możliwości rozwoju. Jest to też Super alternatywa w dzisiejszym czasie, kiedy dzieci bardzo mocno idą w stronę komputerów, więc każdą, każdą chwilę, w której wykorzystują ten czas na sport i mogę ich wziąć, przekonać na swoją stronę, to, to jak najbardziej to robię i dzieci naprawdę to, to kochają, tylko trzeba im to pokazać.
Początkowo to, to była szkoła samorządowa, podupadająca, mieliśmy coraz mniej uczniów. Ze względu na oszczędności doprowadziliśmy do, można powiedzieć, prawie likwidacji. Szczęściem dla nas było oddanie nas Stowarzyszeniu Edukator w Łomży, które dało nam jakby większą swobodę do rozwoju i do działania. Ciężko było przez kilka lat. Udało nam się odbić od dna wraz z napływem nowych uczniów. Naszym największym problemem są nasze skromne możliwości lokalowe. Pomimo rozbudowy, pomimo wybudowania dwóch sal przedszkolnych, świetlicy, szatni, mamy problemy z, ze znalezieniem miejsca dla tak dużej liczby uczniów.
Praca z dziećmi nie, z niepełnosprawnościami jest naprawdę wyjątkowa. Każdego dnia e, dzieje się coś innego, każdy dzień jest zaskakujący, ale też właśnie budujące jest to, że widzimy tak szybko efekty naszej pracy. Chcielibyśmy się cały czas rozwijać, ponieważ e, mamy coraz większą ilość uczniów z niepełnosprawnościami, a nie mamy takich warunków lokalowych, jakie chcielibyśmy zapewnić dzieciom. E, chcemy cały czas pracować nad jakością naszej, e, naszej edukacji.
Planem jest wybudowanie pawilonu sensorycznego, w którym będą się odbywały zajęcia terapeutyczne i niektóre zajęcia opiekuńcze. Szkoła dysponuje środkami na działalność bieżącą, natomiast nie możemy inwestować. I naszym największym problemem finansowym jest brak środków na inwestycje. Postanowiliśmy sami zdobyć środki, rozpoczęliśmy już działalność, nagromadziliśmy część środków. Przed nami imprezy charytatywne, dobroczynne, turnieje, festyny i postaramy się zgromadzić brakujące nam środki.
Planujemy czwartego czerwca zorganizować dobroczynny festyn tolerancji i integracji, podczas którego będziemy między innymi zbierać podczas aukcji pieniążki na budowę pawilonu sensorycznego. W pawilonie sensorycznym będziemy prowadzić zajęcia edukacyjne, a przede wszystkim zajęcia terapeutyczne z uczniami, którzy, które, którzy posiadają specjalne potrzeby edukacyjne. Ponieważ borykamy się z miejscem lokalowym, mamy bardzo dobrze wyposażone pracownie, ale przy tej ilości dzieci No jest to problem, jest ich mało, więc potrzebujemy takiego dodatkowego budynku, miejsca, gdzie te zajęcia będą mogły się odbywać. Pawilon sensoryczny będzie zlokalizowany obok parku sensorycznego. Takiej możliwości prowadzenia zajęć metodą integracji sensorycznej w środowisku naturalnym.
Mamy tam w planach zorganizowanie stoku narciarskiego, gdzie będziemy mogli, właśnie dzieci będą mogły zjeżdżać na nartach, będą mogły zjeżdżać na, des na desce snowboardowej. Będą lasy, takie nasze może nie lasy, tereny, w których będziemy mogli robić biegi na orientację, ścieżki rowerowe, tak, w których będziemy mogli robić zawody międzyszkolne czy szkolne, właśnie na, z wykorzystaniem rowerów. E, będziemy chcieli też zorganizować tutaj biegi na, nie, nie na orientację, tylko biegi przełajowe. Także możliwości jest wiele, a na pewno, e, na pewno wzbogaci to nasze możliwości.
To jaki jest plan budowy?
Yy, Kopiemy dziurę i spróbujemy się tam przekopać.
czwartego czerwca na terenie naszej szkoły odbędzie się festyn dobroczynny, do którego już zgłosiło się ponad sto pięćdziesiąt instytucji oraz firm, które wesprą naszą działalność, pojawią się na, na festynie i na pewno wspomogą nasze plany budowy, rozbudowy dalszej szkoły. Festyn jest imprezą otwartą dla wszystkich mieszkańców z gminy Sokółka, powiatu, a także z całego województwa podlaskiego.